Wszystkim z tej strony Olson dwa pięć osiem zero Minutes. Dziś nagrywamy odcinek z Olsonowa. <coughs> Nie powiem, która część, ale patrzcie na moją zbroję. Mm, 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 mm. Ochrona dwa, ochrona dwa. Wbijajcie na film, jak chcecie wiedzieć, na filmy, jak chcecie wiedzieć, jak to się stało. To jest OLSONOVO część czwarta już. Tak to by była piąta. Może. Yeah. Wypadło to, co chciałem, proch. Mm.
Ja pierdzielę, po prostu głowę, głowę chcę urwać ten wiatr, normalnie to co się dzieje.
No.
Zimno.
Dzięki.
Ale kurde, teraz jest zimno.
Dobra.
Kurwa zawieje.
Idziemy szukać diamentów.
Mam wrażenie, że ci nawet kości marzną.
W sumie jak znajdę diamenty, to was po- powiadomię, jak będę wracał. Już wracam z diamentami w ręku. czterdzieści pięć znalazłem, ale tak długo wracam. Ale sobie przyspieszę. W końcu będziemy, będziemy mieli tego.
Czekaj. Nie mogę się ruszyć. Czemu? O. Czemu nie mogę się ruszyć, co? Nie, no znowu jakieś rysunki.
Zaschnięty tłuszcz na
Ogórek. Na bank to jest ogórek.
Łączymy się z trójką widzów, by sprawdzić, jak nowy Vanish poradzi sobie z trzema Używam szczoteczek do prania, ale kolory to konserwują.
To jest zombie? Nie no, ogórek.
Do prania czasem dalej tylko pakuj.
Pa, jaki ogórek. Widzicie to? Dobra, już ruszymy. Co to się rysuje? <coughs> Coś czarnego się rysowało. Znikło. Mogę się ruszać? O, mogę. Dobra, challenge. Nie mogę skakać na Olkowicach. To nie był w sumie skok.
Kiedy pomyślę o, o, o sobie,
Ja nie skoczyłem. Jest. Nie! Przegrałem. Dobra, ale nie kończę filmu. Mieliśmy coś tam jeszcze zrobić. W ogóle kolejny pickaxe zrobiłem, bo <gasps> już ucieka chłop.
osiemnaście lat temu w tym domu zamordowano Helen Marsden. Jej zabójca jest w tym pokoju.
Jeszcze nie ma, a zapomniałem, że kowala okradłem. Nie mówcie kowalowi, bo mnie zabije. Gdzie jest ta strzała? Ła! Kur... Ile mam strzał? Jedną! Dawaj mi szkieleta, ja go... A tak... A tak katrupie. Właśnie tak. Kur... Bo ja plecy są. Te, Gustaw! No dobra, to nie jest.
Dlatego Apap. I wiesz, uwalnia się w trzy minuty.
Był taki drugi gdzieś. Gdzieś taki drugi był, ale nie wiem gdzie. E, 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 e. T, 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 P.
Te Gustaw. Gdzie on jest? Gustaw! Noż... Tam zapieprzał.
Zamknięty tłuszcz na kuchence? Wypróbuj Cillit Bang, który usuwa sto procent tłuszczu.
Chyba. To jest te Gustaw? Nie, to nie jest te Gustaw. Chcę te Gustawa, ale on jest Stefan. O, tu, te! Gustaw! Czego wam? Dobra, stój tu w miejscu, ja idę te Gustawa poszukać. Te Gustaw jest... Nienormalny. Muszę coś zjadł, ale nie mogę. Pieczywo normalnie, krówki. Gdzie są krówki do cholery? Dawaj mi te Gustawa. Tu krowa jest. Te krowa. Czego się gapi? A ty, młody. <coughs> Zrozumiałeś to? No ja też nie. Teraz... Eee, to, chodź tu, ale, ale chodź tu. Ty nowy?
Wieprzowa bez kości.
Za puste mapy.
Choćbyś starał się unikać ciężkich, tłustych potraw. Twój metabolizm z czasem zwalnia. To znak, że twoja wątroba może potrzebować wsparcia. Dlatego jest Fertin Max.
Jak się robi, jak się robi kompas?
Która dostarcza ponad dwa tysiące razy więcej kurkuminy.
Czemu to jest napisane?
Wspomóc trawienie i metabolizm tłuszczów w wątrobie oraz zapobiegać.
Przekazano ci diament czterdzieści pięć.
Fertin.
Aha, bo to jest może taka komenda, że no, że jak zdobędę, bo ja, ja, ja tego nie wpisywałem, w sumie nawet się nie da, chyba.
A to co to za ludzie?
Nie wiem. Ale fort.
No, no to jest moje pierwsze samodzielne mieszkanie. No. To tak, Józef z, z bratem Marek, młynarz, który...
O tu ta zupka tak dużo daje. Ja chcę tą zupę.
No. A co mi tam obchodzi, jaki ładny czy brzydki? Ważne, że wiesz, samodzielnie, no.
No ale jak to okropnie się
No ale sąsiedzi byli fajni, ludzie. Oni to chyba
Ta zupa jest
Tu siedzę ja,
kozacka.
na terasu.
Rzuciłbym za nią wszystko. A dobra.
No, mówimy na siebie,
Widzicie moje to to? Widzicie to? I patrzcie teraz ciągle na to. Widzicie to?
Taka pomysłowa
Wy to widzicie? Widzicie to? Już mam całe. Bo to tak dużo daje. Dzisiaj robimy bazę. O ile nam się uda. No nie wchodźcie tu, penisy. Wy, no, ha, cholero. Wkurza mnie to. Chodź tu, ale cię teraz pogonię. O, masz ty. O! Nauczyj się, Stefan. A Stefan to... Nie powiem co, ale... A zombie jak przecież nikogo tu nie dorwie. Fuck. E, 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 ty młode, te młode. Cholero, a! Nie, zabił młodego. Te skurczybyk. Ty skurczybyku walony. Chodź tu, kurde, skurczybyku. Dobra, jest szkieletor. Dobra, kość jest, ale to i tak dobrze. Te patyki nie wyrzucam. Kość. Kość lepsza.
Rozmawialiśmy, ale nie, że tak od razu, teraz już nagle.
Co jest kur...
Tego, że oprócz czynszu to jest mnóstwo innych opłat.
Te Stefany.
Całą masę rzeczy.
Chodźcie tu na klepę.
Wiesz, no jeszcze długo nie.
Nieproszony gość.
Czy was w ogóle stać na mieszkanie? Nie, oczywiście w takim sensie.
O fuck, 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 fuck.
Jak będzie? Będzie super, będzie super i będzie wolno. I będzie wolno.
To jest Enderman, to jest Enderman.
No, Magda, będziesz mieszkała w tym pokoju?
Magda
No ale wiadomo, że tak to nie
Właśnie, nie pomyśleliśmy o Magdzie.
Najbardziej obroniłem wioskę jak mogłem.
W ogóle nie ma takiej opcji, panowie, no. Żeby Magda tam mieszkała.
Tu już się kończyła wioska. Chodź tu, typie. No fuck. Fuck, ile on bije. Wywalaj, mordo. Fuck. Ile on bije.
Sorry, będzie tam siedzieć, póki jest bólu. Nie będzie tam siedzieć, to jest nasze mieszkanie, tam będziemy robić melanże i ona tam nie może.
Zawsze się... Daję się mojego najlepszego smakołyka.
Nie, no powiedziałam już nie. Słuchaj, gdzie ty będziesz mieszkała? Wiesz, jak szkołę?
Do dobrego strzała.
Słowo, okej?
Ale mamo, to sprząta, nie rysuje, nie brudzi, no co jeszcze? Wciąga dwanaście razy więcej wody niż w wadzie i ma łatwe ciśnienie czyszczenia samego siebie.
Czemu nic ci nie wziąłem?
Kto wam takiej propagandy nakręcał?
Czego?
Propagandy! Że chce, żebyście kupowali to, czego on chce, czyli co, jak to się nazywało?
Mydło i mamo!
No właśnie to, w ogóle to jest za bzdura. dwanaście litrów wody, ja w ogóle nie wiem, o co chodzi.
No tak mówili w telewizji, nie?
No tak, no jakoś ludzi przyciągnąć muszą.
Wywalaj, typku.
Trzeba myć się wylewa.
Co?
Ale jak się zamówi w ciągu dziesięciu minut, następnie tysiąc miesięcznie.
Gnomek.
<laughs> Właśnie, no dzieci, dzieci.
Do tego to dom jest brudny i ma pełno
Gdzie wyście to widzieli w ogóle?
Jest taki program z migrantami walkami w telewizji.
To nie jest żaden program dziecko, tylko to są reklamy. To jest większa bajka niż wszystkie wasze bajki razem wzięte. I przecież mówiłam wam, że reklam to nie oglądamy, tak?
No ale taka pani używa tego w domu i jej musisz nie śmieć i dobrze.
Pascal, ty w ogóle słyszysz, co ty mówisz?
Fuck.
Bzdury są. Oni żerują na waszej naiwności.
Żerują?
Tak, żerują na waszej naiwności. Wciskają wam jakieś dyrdy małe, bo już wiedzą, że uwierzycie w to.
Żerują?
Tak, na górę już. Proszę bardzo. Żerować, wiesz co to znaczy? Ptaki żerują, zwierzęta żerują w polu.
Hej!
Hej.
Kupisz patelnię i tę, co chciałaś, ale moim zdaniem jeszcze lepszą.
Opoka opracowana przez NASA.
Tak, dlatego budowano prom kosmiczny Atlantis.
Ta patelnia też była w tym programie. Ona jest naprawdę najlepsza.
Poddaję się.
No mam przecież tarczę.
Jestem niespana dzisiaj.
Ele szkieleta. Dobra, mordo, siema. Spadaj, Eniu. Głupi. Debilny. Ty zamknij mordę. Ty zamknij mordę.
Olek! Gdzie?
Motherfucker. Motherfucker. X D. Dobra. What? Czemu te creepery tu wybuchają?
Przecież na piętnaście minut inaczej nic nie namówili przecież. Ja to wolę z nachosami.
O kur...
No. No jak z tym naszym wynajmem? No,
Wyprowadzasz się?
no wprowadzam wszystko ładnie siedemnaście lat. Musisz to zaakceptować, że wchodzę na swoje po prostu.
Wywalaj stąd, gnomie.
Poza tym
Chciałem tylko typeczkę walnąć.
No, za nie wiedzieć będę.
Dobra, do czegoś nasz dmuchacze. Do zmywania, do rozkładania, do lepszych.
I do zakładania piżamy. Czyli ty tak tylko się wyprowadzasz, tak?
Mapa.
No, raczej nie. Ja na pewno się wyprowadzę.
Nie ma mapy, no to fajnie. Wywalamy tylko morda.
Najpierw musimy znaleźć coś przytulnego, fajnego. Ja to bym wszystko na biało urządziła.
Ukośnik.
Podłoga biała, sufit biały, czerwone kanapy.
Kill.
Widzę, że koleżanka tak bardziej przemyślała tę sprawę.
Jeszcze jakiś by ogródek się przydał. Albo chociaż taras. Wiesz, to raczej ciężko będzie w mieście coś takiego znaleźć. Dlatego chcę mieszkać poza miastem, żeby dzieci miały gdzie się wybiegać. Dlatego nie? No poza tym brud, spaliny, smród. No tego nie chcę. Ale
Ja bym chciał.
No, no ale wiesz, no, w naszym pięknym mieście.
Chcę, żeby creepery zginęły.
No ale my i tak będziemy mieszkać poza miastem.
Że mnie zabił? Nieźle.
Ile osób będzie w tym mieście?
<coughs> Tu tak, tu tak, tu tak, tu tak, tu tak. Och. Jest git. Tam jest ten creepy, k- k- creeper. Jest moja pusta mapa. Lub normalna. Dawaj mi złap jakąś mapę.
No do mnie jest, wiesz, kolega mieszka. Zaproś tutaj taki szalony bądź miły, dobra?
Dobra, dobra, spoko.
Dobrze, zaraz przyjdę.
To znikło. Przed moimi oczami. <laughs> No to znikło.
Tak, jest, zapraszam.
Hmm. Tu jest jakaś mapa. Tam jest oko pająka bez kitu. Bez kitu.
Yy, chce pan coś do picia?
A co proponujesz?
Sok pomarańczowy.
Kur, jakim cudem kotowi to nie zadało? On teraz biegnie. Spektator. Ten kurczak go goni. Kośnik. P.
Jest ładny.
Mówisz, tato.
No cholera jasna.
Pan sam je robi.
P.
Do widzenia.
R. E. A. D. P. L. A. Y. R.
Program Unii Europejskiej. Zacząć to wszystko. Sprzedaję własnoręcznie robione puszczone.
I co? Ja chcę. Ukośnik. Aha, gamę mody jeszcze. Gamę. G, A, M. G, M, E, M, O. Gamę modę.
Znowu oglądacie ten syf?
No tak.
Powiedziałem, że jak nie ma nic wartościowego, to wyłączać ten telewizor.
Ale to jest fajne.
A co w tym takiego fajnego jest?
No bo taki gość rozmawia z taką ofiarą w pokoju w hotelu, a ta pani jej wrzucają jeszcze się to coś gorszego.
Paradokumentalne dziadostwo, źle grane przez jakichś amatorów i nie wiadomo co. Proszę mi to wyłączyć już, Tomek, on jest za młody na takie bzdety. Dobra, no to wiadomo, że to jest debil film, ale on chyba dla siebie.
Twój tryb gry został zaktualizowany domyślny.
A co w tym śmiesznego jest?
Się śmiejemy.
Jest domyślny?
Co ty robisz? Koniec. Co? Oglądam to! Głupia to, koniec dyskusji. Co jest?
Jest domyślny.
Wszyscy to oglądają.
Trzeba mieć własny rozum. Rozumiesz? Jak w szkole wszyscy plują na szybę, to też będę pluł.
Mówiłem ci, że ona chce tylko ze mną porozmawiać.
Domyślny.
Jasne, ale wiesz, jak ja się czułam? Jak głupia staczałam pod tą szkołą. Słuchasz mnie w ogóle?
Słucham. Mogłeś jej powiedzieć, że czekam? Nie wiedziałam, że tyle mi się zejdzie. Sorry bardzo. Co to koszulka jest? Koleżanka. Normalna. Normalna? Tak. No coś mi się innego wydawało, jak was widziałam.
To co, ich też włączysz?
Rozmawiałam, tak? Nie mogę już z nikim rozmawiać? To jest dla ciebie rozmowa, czy nie była dla mnie rozmowa? O, świetnie, że wszyscy jesteście. Mogę wam zająć chwilę? No jasne. Mam dla was krótką ankietkę. Super, uwielbiam. Nie ciesz się tak, bo to nie chodzi o
Spektator.
Sondaż na temat uzupełniania papieru toaletowego?
To by była ankieta dla chłopców.
No to jest przygodowy.
Naturalnie. Uwielbiam odpowiadać na pytania. W ogóle ja chciałabym udzielać wywiadu. Chyba nie mówicie w
Kośnik G M.
Tomek?
Ja pierdyle, nie wytrzymię zaraz tym.
No dobrze, w takim razie pierwsze pytanie. Uwaga. Czy przerabiałyście na biologii cykl miesięczny kobiety? No, pionę miałam z cyklu rozrodczego. Pamiętam. To dobrze, bo ja słabo. Bez żartów. Magda? Tak. No?
Moi rodzice rozmawiają ze mną otwarcie, mówią wszystko o planowaniu rodziny.
Czyli wszyscy wiedzą, o co chodzi, tak? Dobra, następne pytanie. Wiecie, że podczas okresu kobieta bywa rozdrażniona, ma bóle głowy, mięśnie są cerę, no generalnie nie najweselej, tak? Nie wiem.
No,
Ja nie wierzę.
Mama mówi, że wezmę aby nie za w sensie.
Damy modę.
No i ostatnie pytanie, może trochę <laughs> podchwytliwe.
Może z...
Czy uważacie, że tampony rosną na drzewach? Nie. Naprawdę tampon jest zrobiony z papieru, a papier... Nie, ja pytam wprost, jak jest zdefiniowania, Magda? Wiadomo, że nie. Nie. Jezu, przestań. Nie rosną. No tak jakby. Koniec. Hmm? Teraz muszę podsumować wasze odpowiedzi i wyciągnąć wnioski. No dobrze, w takim razie tak, z tej ankiety wynika, że jesteście uświadomione, nawet wiecie, że tampony nie rosną na drzewach i wiecie, że kobiety w tym czasie bywają szczególnie, jak to powiedzieć, delikatne. Tak? W takim razie kompletnie nie rozumiem, dlaczego podczas użyciu ostatniego tamponu
To jeszcze mama.
No zaraz będziemy
nie rozumiem, dlaczego
kończyć ten odcinek, tylko wejdę do domku mojego.
i nawet nie wyrzucicie pudełka do śmieci, żebym wiedziała, że zostałam pozbawiona środków.
I osta- potem będzie odcinek z tego. Trochę mnie denerwował, trochę taki luzacki, ale mam diamenty. Dobra, siemano wszystkim, cześć!